Cześć, jestem Nasav, od razu wam mówię, przepraszam za moją obsuwę we vlogach. Daily w końcu przerwaliśmy, bo nie było co pokazać, po prostu na siłę nie chciałem robić filmów, które tak naprawdę byłyby trochę do niczego, więc witam was po raz pierwszy w 2021 roku. Życzę wam, żeby ten rok był dla was najlepszy. Filmik nagrywany bez scenariusza, Mena go czyta komentarze wasze, odpowiadam po prostu szybko na pytania. Vlog jest zrobiony ten około za 10 jest piąta, więc robimy teraz tak dosyć późno, więc no dobra, lecimy z pytaniami.
Jak wspominasz kolegów z klasy siódmej i ósmej gimnego?
Jak wspominam kolegów z 7 i 8 klasy, to byli naprawdę fajni i pozytywni ludzie. To były jedne z naprawdę ciekawszych <laughs> dwóch lat w mojej karierze chodzenia do szkoły, jak tak mogę powiedzieć. I bardzo dobrze ich ciepło ich wspominam, naprawdę. Z niektórymi jeszcze jakiś kontakt mam. Bardzo fajnie wspominam, jak to pisał ktoś z nich, a raczej to ktoś z nich, no to pozdrawiam. Bardzo fajnie było przez te 2 lata. Naprawdę.
Kiedy jakiś wspólny filmik XD?
Jak znajdziemy jakiś temat do filmu razem, żebyśmy go mogli nagrać, jakiś czas, żebyśmy się zgrali, żeby to było można zrobić, to nie ma problemu. Jak coś, to pisz po prostu do mnie na PV.
Co się pojawi na kanale w przyszłości?
No to jest troszeczkę jakbyś się spytał, co u mnie w życiu będzie w przyszłości, ponieważ ten kanał się skupia na tym, że pokazuję to, co robię. Więc tak naprawdę nie jestem niczego pewien. W przyszłości pewnie, <laughs> tutaj was dziwię, będą jakieś vlogi, ale z czego to nie jestem niestety na chwilę obecną w stanie powiedzieć. Jakieś pewnie recenzje, coś, ale to nic pewnego aktualnie. Jak coś będzie, to będziecie oczywiście widzieć.
Kiedy będzie live?
Live'y na YouTubie skończyłem, bo YouTube jest bardzo słabo, że tak powiem, jest skonfigurowany do robienia live'ów, ale robimy streamy na Twitchu, link jest w opisie.
Ile masz lat i czy będziesz nagrywał gry, please? Odpowiedz, bo wszyscy mnie ignorują.
Smutno, że cię wszyscy ignorują. Ile mam lat? Mam tak tyle lat, że czasem mam za mało, czasem za dużo, tak to powiem, jakoś się nie chwalę swoimi danymi. Czy będą jakieś gry? Na chwilę obecną mój komputer z i5 i z 1050 na pokładzie po prostu nie nadaje się do nagrywania nowych tytułów, bo chętnie bym na przykład ponagrywał bądź postreamował Forza Horizon, lecz jednak on do tego się nie nadaje. Jak będę miał do tego jakiś sprzęt lepszy, no to na pewno. A teraz jak chcesz jakieś gry pooglądać, to dalej mówię Twitch w opisie i tam sobie czasem jakieś starsze gry postreamuję, nie? Na chwilę obecną tak będzie wyglądać. Będę miał jakieś coś lepszego, to pewnie jakieś gierki wlecą.
Czy zrobisz kiedyś jakąś nutkę?
Czy zrobię kiedyś jakąś nutkę? Bawię się tym obecnie, w robieniu jakichś nutek, ale robię to jakoś dla siebie i na razie nic nie będę publikował, chociaż w sumie jak coś fajnego zrobię i uznam, że to jest warte publikacji, to wam pewnie powiem.
Bardzo ważne pytanie. Mów, jak sądzisz, Cyberpunk 2077 czy Wiedźmin Trójka?
Wiesz co, grałem w obydwie te gry Boże, kupiłem Cyberpunka nawet po premierze i jak mam oceniać, to wolę Wiedźmina trójkę, Wiedźmin 3 jest po prostu jakoś fajniej ta gra była przeze mnie przyjęta, jakoś to nie jest mój klimat cały czas, ale gra jest, no spędziłem na, no przeszedłem 3 dodatki łącznie z główną grą i myślę, że to nie był stracony czas, więc Wiedźmin trójka jest lepszy na pewno.
Czy składałeś klocki Lego?
O Jezu, przez bardzo długi czas składałem klocki Lego, jak patrzę całe dzieciństwo, bardzo to lubię i szczerze Ci powiem, że jakbym mógł, to bym sobie chętnie kupił Suprę na przykład, albo Skyline'a z Szybkich i Wściekłych i poskładał. To jest bardzo fajna zabawa i tak składałem klocki Lego.
Zrobisz live'a świątecznego z ETS 2?
Wiesz co, świątecznego na święta to troszeczkę spóźnione, <laughs> live'a nie było nawet, ale myślę, że na Wielkanoc coś na Twitchu ogarniemy i będzie jakiś pewnie stream.
Czy kiedyś będziesz używał Adobe After Effects i FL Studio do swoich filmów? No i czy będziesz oczywiście bardziej bezstronny dziennikarzem w Sieradzu?
Dziennikarstwa się dalej uczę, <laughs> więc to tak jakoś, to była taka relacja bardziej w sumie. Ale myślę, że raczej tak. Jak będę robił jeszcze jakieś tego typu rzeczy, to raczej bardziej się postaram to robić bezstronnie, chociaż w sumie starałem się być jak mogę. Czy będę używał Adobe After Effects i FL Studio w moich filmach? To zależy. Jeżeli będę czuł taką potrzebę, to będę używał. FL Studio mam na komputerze. Czasem się tym bawię, chociaż nie jestem w tym mistrzem, praktycznie nic nie potrafię w tym programie. A Adobe After Effects jest to program płatny i po prostu no, YouTube mi nie płaci, więc troszeczkę nie mam kasy tak, żeby to kupić i będę miał, to będę używał. No to dziękuję Wam za te pytania, to jest taki krótki odcinek zamiast vloga. Takie rozpoczęcie 2021 roku. Myślę, że Q&A będzie więcej jeszcze, bo fajne pytania zadawaliście. Dziękuję wszystkim za zadanie tych pytań. Dziękuję jeszcze tej osobie za życzenie mi miliona. Mam nadzieję, że to się spełni i będziemy mieli kiedyś milion na tym kanale. Więc no to w sumie tyle. Wiadomo, Instagram jest w opisie, tam jestem aktywniejszy, jest tam jeszcze Twitch. Do zobaczenia w następnym odcinku. To był Nasav. Zobaczymy, co przyniesie nam 2021 rok. No cóż, siema!
Close your eyes, shut your mouth, dream a dream and get us out. Dream, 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 dream.
Hey, fast asleep, dream a dream, you little bleep. Dream, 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 dream. Hey, fast asleep, dream a dream, you little bleep. Dream, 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 dream.